Witajcie! Czy czujecie już w powietrzu zapach pierniczków i świeżej choinki? Czy widok świątecznych światełek wprawia was w magiczny nastrój? Jeśli tak, to znak, że święta Bożego Narodzenia są tuż za rogiem. Boże Narodzenie to czas pełen radości, rodzinnego ciepła i tradycji. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, skąd w ogóle wzięły się te wszystkie zwyczaje? Dlaczego ubieramy choinkę, dzielimy się opłatkiem albo zostawiamy miejsce przy stole? A co z innymi krajami? Czy wszędzie święta wyglądają tak samo jak u nas? Może gdzieś na świecie zamiast barszczu z uszkami króluje kubełek K F C? W tym filmie zabiorę was w wyjątkową podróż po historii Bożego Narodzenia i świątecznych tradycjach z różnych zakątków globu. Poznacie fascynujące zwyczaje, o których być może nigdy wcześniej nie słyszeliście. Zapaszcie sobie gorącą czekoladę, rozsiądźcie się wygodnie i wyruszmy razem w tę magiczną, świąteczną podróż. Gotowi? No to zaczynamy! Boże Narodzenie, święto, które dzisiaj znamy jako czas radości, prezentów i rodzinnych spotkań, ma swoje korzenie w wydarzeniach sprzed ponad dwóch tysięcy lat. Dla chrześcijan na całym świecie jest to moment, w którym celebrujemy narodziny Jezusa Chrystusa, Zbawiciela, którego przyjście na świat miało odmienić losy ludzkości. Pierwsze wzmianki o obchodach tego święta sięgają czwartego wieku naszej ery, kiedy to Kościół zdecydował się ustalić datę narodzin Chrystusa na dwudziestego piątego grudnia. Dlaczego akurat ten dzień? Nie był to przypadek. Data ta zbiegła się z pogańskimi świętami, które cieszyły się ogromną popularnością w starożytnym Rzymie. Jednym z nich były Saturnalia, huczne uroczystości ku czci boga Saturna, które symbolizowały zakończenie prac rolniczych i powrót światła po najkrótszym dniu w roku. Podczas tego święta ludzie dekorowali swoje domy zielonymi gałązkami, wymieniali się drobnymi upominkami, a także odwracali społeczne hierarchie, tworząc atmosferę równości i zabawy. Podobnie na północy Europy podczas Jul świętowano przesilenie zimowe. W domach płonęły ogromne drewniane bale mające przynieść światło i pomyślność w nadchodzącym roku. Wiele z tych elementów, zielone dekoracje, światło świec czy atmosfera wspólnoty, przeniknęło do współczesnych obchodów Bożego Narodzenia. Przez wieki Boże Narodzenie ewoluowało. W średniowieczu skupiało się głównie na religijnych ceremoniach, mszach i procesjach. Jednak z czasem, wraz z rozwojem kultury i tradycji, zaczęło nabierać bardziej świeckiego charakteru. Dodano elementy zabawy, kolędowania, a także w późniejszych wiekach wigilijne uczty i prezenty pod choinką.
Dziś Boże Narodzenie to harmonijne połączenie dawnych tradycji i nowoczesności. Od pogańskich korzeni po chrześcijańską symbolikę. Każdy element tej historii sprawia, że święta, które obchodzimy, są tak wyjątkowe i wielowymiarowe. A jak wyglądają te tradycje w różnych częściach świata? O tym już za chwilę. Boże Narodzenie to święto o uniwersalnym przesłaniu, radości, nadziei i dzielenia się. Ale jak różnorodne są sposoby obchodzenia tego magicznego czasu w różnych zakątkach świata. Dziś zaczynamy naszą świąteczną podróż od Europy, kontynentu, gdzie tradycje bożonarodzeniowe są głęboko zakorzenione w historii i kulturze. W Polsce sercem Bożego Narodzenia jest Wigilia. To wieczór pełen symboliki. Od dzielenia się opłatkiem, który wyraża pojednanie i miłość, po dwanaście potraw symbolizujących dwunastu apostołów. Tradycyjnie dania są postne, a na stole znajdziemy barszcz z uszkami, pierogi, karpia czy kutie. Wieczerza zaczyna się, gdy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka, a kończy się wspólnym śpiewaniem kolęd i udziałem w pasterce, uroczystej mszy o północy. W Italii Boże Narodzenie to czas pełen uroku i rodzinnych spotkań. W wielu domach centralnym elementem jest szopka betlejemska, tradycja zapoczątkowana przez świętego Franciszka z Asyżu. Ale najwięcej emocji przynosi La Befana, czarownica, która w noc z piątego na szóstego stycznia przynosi dzieciom prezenty, podobnie jak święty Mikołaj. Włosi celebrują święta uroczystymi kolacjami, podczas których królują takie przysmaki jak panettone czy lasagne. Dla Hiszpanów najważniejszym momentem świąt jest Święto Trzech Króli, obchodzone szóstego stycznia. To wtedy dzieci otrzymują prezenty, które przynoszą im mędrcy ze wschodu – Melchior, Kacper i Baltazar. W przeddzień ulicami miast przechodzą kolorowe procesje, zwane Cabalgata de los Reyes. Święta w Hiszpanii to także czas delektowania się wyjątkowym ciastem Roscón de Reyes, w którym ukryte są małe niespodzianki. W krajach skandynawskich święta noszą nazwę Jul, co nawiązuje do starożytnych, pogańskich obchodów przesilenia zimowego. Dziś mieszkańcy Szwecji, Norwegii i Danii łączą chrześcijańskie tradycje z dawnymi wierzeniami. W domach płonie świeca symbolizująca światło w ciemności, a na stołach królują dania takie jak pieczona wieprzowina, łosoś i tradycyjny ryżowy pudding. W Szwecji trzynastego grudnia obchodzony jest Dzień Świętej Łucji, podczas którego dziewczęta w białych szatach i koronach ze świecami śpiewają pieśni ku czci świętej patronki światła.
Europa to prawdziwy kalejdoskop tradycji, od mistycznych opowieści po rodzinne ciepło. Ale to dopiero początek naszej świątecznej wyprawy. Za moment przeniesiemy się do Azji, Ameryki i innych zakątków świata, by zobaczyć, jak tam obchodzone są święta Bożego Narodzenia. Azja to kontynent, na którym tradycje Bożego Narodzenia przybrały unikalny charakter, dostosowany do lokalnych kultur i wierzeń. Niektóre kraje podchodzą do tego święta bardziej komercyjnie, inne celebrują je przez wiele miesięcy. Zanurzmy się w azjatyckie święta, gdzie tradycje z zachodu łączą się z lokalnymi zwyczajami. W Japonii Boże Narodzenie nie jest świętem religijnym, ale za to stało się okazją do radosnej zabawy i romantycznych randek. Jednym z najbardziej zaskakujących zwyczajów jest jedzenie kurczaka z K F C. Wszystko zaczęło się od kampanii reklamowej w latach siedemdziesiątych, która przekonała Japończyków, że Kentucky na święta to najlepszy wybór. Co roku miliony ludzi zamawiają zestawy świąteczne z kurczakiem i szampanem. Święta w Japonii to także czas słodkich tortów świątecznych ozdobionych truskawkami i bitą śmietaną. A wieczór dwudziestego czwartego grudnia? To coś w rodzaju walentynek. Pary wybierają się na kolację i spacerują wśród światełek, ciesząc się romantyczną atmosferą. Filipiny to absolutni mistrzowie świątecznego nastroju. Boże Narodzenie zaczyna się tam już we wrześniu, gdy tylko rozpoczyna się tak zwany Ber Months, czyli miesiące kończące się na Ber. W tym czasie słychać kolędy w centrach handlowych, a domy i ulice ozdabiane są kolorowymi lampionami zwanymi parol. Kulminacją jest Simbang Gabi, dziewięciodniowa seria mszy, które odprawiane są o świcie, symbolizując nadzieję i oczekiwanie na narodziny Jezusa. Filipińczycy wierzą, że uczestnictwo we wszystkich dziewięciu mszach przynosi szczęście na cały rok. A co króluje na świątecznym stole? Lechon. Pieczone prosie, które jest prawdziwą ozdobą każdej uczty. Ameryka to kontynent, który oferuje niesamowitą różnorodność świątecznych tradycji. Od spektakularnych parad w U S A po religijne procesje w Meksyku, każdy kraj wnosi coś wyjątkowego do celebracji Bożego Narodzenia. W Stanach Zjednoczonych Boże Narodzenie to prawdziwy festiwal świateł i radości. Tradycje są mieszanką wpływów z całego świata, ale to, co wyróżnia U S A, to komercyjny wymiar świąt. Santa Claus, czyli Święty Mikołaj, króluje w galeriach handlowych, gdzie dzieci ustawiają się w długich kolejkach, by zrobić sobie z nim zdjęcie. Niezwykłą popularnością cieszą się również parady świąteczne, takie jak słynna Macy's Thanksgiving Day Parade, która oficjalnie rozpoczyna sezon bożonarodzeniowy.
Nie zapominajmy o dekoracjach. Amerykanie kochają światełka. Od dachów domów po gigantyczne choinki w parkach, wszystko błyszczy i zachwyca. Warto wspomnieć także o tradycji pieczenia ciasteczek dla Santa Clausa, które dzieci zostawiają przy kominku razem ze szklanką mleka. Meksyk z kolei obchodzi święta w głęboko religijnym duchu. Jedną z najważniejszych tradycji jest Las Posadas, dziewięciodniowa seria procesji, które przypominają wędrówkę Maryi i Józefa szukających schronienia. Procesje zaczynają się szesnastego grudnia i każdego wieczoru przechodzą przez ulice miast i wiosek. Mieszkańcy odgrywają rolę Maryi, Józefa, pastuszków i aniołów, niosąc lampiony i śpiewając kolendy. Każdego dnia procesja kończy się w innym domu, gdzie gospodarze symbolicznie otwierają drzwi i zapraszają wszystkich na świąteczny poczęstunek. Dzieci uwielbiają piniaty w kształcie gwiazd, które rozbijają kijem, by zdobyć ukryte w środku słodycze i owoce. Wigilijne uczty obfitują w tradycyjne dania, takie jak tamales czy ponche navideño, gorący napój z owoców i przypraw. Afryka, kontynent pełen różnorodności, ma swój własny, wyjątkowy sposób na celebrowanie Bożego Narodzenia. Od starożytnych tradycji chrześcijańskich w Etiopii po radosne pikniki na plaży w Afryce Południowej, każde miejsce wnosi coś niezwykłego do świątecznego ducha. Etiopia obchodzi Boże Narodzenie, znane jako Gena, siódmego stycznia według kalendarza juliańskiego. To jedno z najstarszych chrześcijańskich świąt na świecie, pełne głębokiej duchowości i tradycji. Święta zaczynają się od nocnych nabożeństw, podczas których wierni gromadzą się w kościołach ubrani w białe szaty zwane szama. Ceremonie wypełniają śpiewy, modlitwy i zapach kadzidła. Gena to nie tylko religijne obrzędy, ale także czas wspólnoty. Popularną tradycją jest gra w starożytną grę przypominającą hokej na trawie, również nazywaną gena. Podczas świątecznego posiłku królują tradycyjne potrawy, takie jak doro wat, pikantny gulasz z kurczaka serwowany z plackami injera. W Afryce Południowej Boże Narodzenie przypada na środek lata, co oznacza, że zamiast śniegu i mrozu mamy słońce i upały. Święta są tutaj radosne i pełne luzu. Rodziny często spędzają ten czas na świeżym powietrzu, organizując grille, znane jako brai. Na stołach pojawiają się potrawy takie jak pieczony indyk, ryby, a nawet owoce morza. Nieodłącznym elementem świątecznej atmosfery są pikniki na plaży, gdzie dzieci budują zamki z piasku, a dorośli relaksują się w cieniu palm. Afrykańskie święta to idealne połączenie tradycji, duchowości i beztroskiej radości. A jak wygląda Boże Narodzenie na antypodach? O tym już za chwilę.
Gdy na półkuli północnej Boże Narodzenie kojarzy się z mrozem i śniegiem, w Australii i Oceanii jest zupełnie odwrotnie. Tutaj święta przypadają w środku lata, w czasie najgorętszych dni w roku. W Australii święty Mikołaj porzuca sanie i renifery na rzecz deski surfingowej. W końcu w upalnym, słonecznym klimacie trudno wyobrazić sobie zimowe krajobrazy. Święta to czas spotkań na świeżym powietrzu. Australijczycy uwielbiają organizować pikniki i grille, znane jako barbies, które często odbywają się na plażach. Na stołach królują świeże owoce, owoce morza, a także tradycyjny pudding bożonarodzeniowy, choć serwowany w nieco bardziej letnim wydaniu. Jednym z najbardziej charakterystycznych widoków są dekoracje świąteczne. Mimo braku śniegu domy i ulice ozdabiają lampki, a choinki są często wykonane z lokalnych roślin, takich jak drzewka Christmas bush. W krajach Oceanii, takich jak Nowa Zelandia, Fidżi czy Samoa, Boże Narodzenie ma unikalny charakter, łącząc europejskie tradycje z lokalną kulturą wyspiarską. Nowozelandczycy zdobią swoje domy nie tylko choinkami, ale także kwitnącymi drzewami pohutukawa, które stały się symbolem ich świąt. Na wyspach Pacyfiku często odbywają się tradycyjne tańce i śpiewy, które wprowadzają mieszkańców w świąteczny nastrój. W wielu miejscach kolacje wigilijne odbywają się pod gołym niebem, a mieszkańcy biesiadują przy rybach, tropikalnych owocach i lokalnych przysmakach. To święta pełne radości, muzyki i beztroski. Boże Narodzenie w Australii i Oceanii to dowód na to, że świąteczny duch nie zna granic, ani geograficznych, ani klimatycznych. A jak wyglądają najdziwniejsze zwyczaje świąteczne na świecie? O tym w kolejnej części filmu. Święta Bożego Narodzenia pełne są nie tylko magii, ale i zaskakujących tradycji. Od niezwykłych zwyczajów, przez przerażające postacie, aż po rekordowe szopki. Święta to czas pełen różnorodności i kreatywności. Zobaczmy kilka z najdziwniejszych i najbardziej fascynujących bożonarodzeniowych tradycji. W Katalonii jednym z najbardziej niezwykłych świątecznych zwyczajów jest Caga Tió, czyli pień, który robi kupę prezentami. Ten uroczy drewniany pień, ozdobiony oczami i uśmiechem, przykryty kocem, jest karmiony przez dzieci przez kilka dni przed świętami. W Wigilię najmłodsi uderzają go kijami, śpiewając specjalne piosenki, a pień, jak głosi tradycja, wydaje prezenty ukryte pod kocem. To wyjątkowa mieszanka zabawy, tradycji i świątecznej radości.
A teraz coś z zupełnie innego klimatu. Krampus, mroczny towarzysz świętego Mikołaja, znany w Alpach. W przeciwieństwie do miłego, uśmiechniętego Mikołaja, Krampus to demoniczna postać, która odwiedza niegrzeczne dzieci, by je ukarać. Każdego roku w grudniu w wielu alpejskich miasteczkach odbywają się pochody Krampusa, podczas których przebrani w przerażające maski i futrzane stroje uczestnicy straszą widzów. Ta tradycja łączy elementy strachu i zabawy, wprowadzając unikalny klimat do okresu świątecznego. A jeśli myślisz, że widziałeś duże szopki, to przygotuj się na prawdziwe arcydzieła. W Meksyku co roku buduje się jedne z największych szopek na świecie, w których liczba postaci i szczegółów dosłownie zapiera dech w piersiach. Niektóre szopki w Hiszpanii czy we Włoszech są tak skomplikowane, że przypominają miniaturowe miasteczka, pełne postaci wykonujących codzienne czynności. To nie tylko dekoracja, ale prawdziwa sztuka opowiadająca historię Bożego Narodzenia. Jak widzisz, święta to czas, który każdy kraj obchodzi na swój wyjątkowy sposób. A które z tych zwyczajów najbardziej cię zaskoczyły? Daj znać w komentarzu. Boże Narodzenie, choć obchodzone na tak wiele różnych sposobów na całym świecie, ma coś wspólnego, niezależnie od miejsca czy tradycji. To czas radości, dzielenia się i nadziei. To moment, kiedy ludzie jednoczą się z bliskimi, by celebrować to, co naprawdę ważne – miłość, rodzinę i wspólnotę. A teraz twoja kolej. Jakie są twoje ulubione tradycje świąteczne? Jak świętujesz Boże Narodzenie? Podziel się swoją historią w komentarzach. Może to właśnie twoja opowieść zainspiruje kogoś innego na te święta. Pamiętajmy, że prawdziwa magia świąt tkwi nie w prezentach czy dekoracjach, ale w sercach ludzi, którzy je tworzą. Dziękuję za wspólne odkrywanie bożonarodzeniowych tradycji z całego świata. Wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym odcinku.